Co tam, Nuki? Gorąco dzisiaj, nie? No właśnie. Ja mam na szczęście czym się otrzeć. O, od razu lepiej. Jest takie powszechne mniemanie, że youtuberzy bardzo dobrze zarabiają. No, nie dziwi mnie to przekonanie oczywiście, że tak ludzie myślą, bo rzeczywiście ci najwięksi youtuberzy strasznie lubią się obnosić <laughs> z tym i często mają najlepsze komputery, najlepsze nie wiadomo jakie tam ekrany, telefony, tablety, którymi bardzo lubią się chwalić. Ale tak naprawdę jest to bardzo błędne założenie, bo często wynika z tego, że nie widzimy wszystkiego, co tam w tle się dzieje. I dzisiaj właśnie chciałem wam o tym trochę opowiedzieć, ponieważ sam zaczynam pomalutku dostawać tego typu oferty i z racji tego, że widzę, jak to wszystko działa, to pomyślałem, że może wam przekażę to, bo często w komentarzach nawet pod moimi odcinkami pojawiają się różne opinie na ten temat i postanowiłem trochę sklarować <laughs> sytuację. Otóż od samego początku, od kiedy tylko wziąłem się za YouTube, regularnie dostaję maile, zwykle raz na kilka tygodni, miesięcy, chociaż w ostatnim czasie dużo, dużo więcej i tak potrafi być kilka nawet w miesiącu, ofert na przykład od tak zwanych sieci partnerskich. To są firmy, które podczepiają się pod nasz kanał i próbują, wyświetlają zamiast YouTube'a swoje reklamy. Tak to dokładnie działa. Znaczy tam w panelu użytkownika trzeba ich link podać i wtedy zamiast reklam YouTube'a będą się ich reklamy i ich pośredników wyświetlać reklamy. Nie jest to dobre rozwiązanie chyba dla mniejszych kanałów. To jest w ogóle tak naprawdę cały osobny temat, na którym mógłbym zrobić chyba nawet i godzinny <laughs> odcinek, żeby wam wszystkie niuanse i szczegóły sieci partnerskich wyjaśnić, ale generalnie większość z tych sieci, tak jak zauważyłem, ma przygotowane oferty tak, że rzeczywiście to jest opłacalne dla bardzo dużych kanałów. I przez bardzo duży kanał mam tutaj na myśli coś, co ma przynajmniej 100-200 tysięcy użytkowników i liczbę wyświetleń liczone w milionach miesięcznie, jeśli nawet nie więcej. Bo przy małych kanałach te sieci partnerskie często biorą takie prowizje, że z samego YouTube'a można dużo lepiej wyjść, a same sieci też oferują na przykład współpracę marek pośrednich dopiero od jakiegoś pułapu, na przykład od 50 tysięcy widzów. Wiele z tych sieci na przykład oferuje pomoc prawną i w waszym imieniu jako twórcy będą oni walczyć z tak zwanymi claimami, czyli jeśli na przykład wykorzystacie fragment cudzego wideo i ktoś powie, chwila, ja się nie zgadzałem, żeby to wideo wykorzystać, to oni będą w waszym imieniu coś takiego zwalczać, tylko problem tkwi w tym, że oni to robią dla kanałów na przykład, które mają więcej niż 100 tysięcy widzów i wcześniej no można tylko pomarzyć, więc To jest rzecz, która jest bardzo trudna i nie warto się na początku pchać w te sieci partnerskie. Te bardzo chętnie przyjmują pod swoje skrzydła szczególnie małe kanały, bo mają wyświetlenia dzięki temu, a płacą dopiero od osiągnięcia jakiejś liczby wyświetleń takich reklam, co sprawia, że nie dość, że mniej zarabiacie, bo musicie im prowizję, procent prowizji odpalić, to jeszcze dodatkowo one mają często większy pułap niż YouTube, jeśli chodzi o wypłatę pieniędzy. YouTube wypłaca <laughs> kod. YouTube wypłaca pieniądze dopiero jak się zbierze w AdSensie, tak zwanych, tak się nazywa ten program do zliczania waszych zysków, AdSense, ta strona. I oni wypłacają dopiero jak się zbierze $80 albo odpowiednik w złotówkach około 300 zł, oni to przeliczają. Więc to są spore pieniądze, zwłaszcza dla małego kanału. Łatwo jest to obliczyć zresztą, jak kanał zarabia. W Polsce tak zwany RPM, CPM to jest taki wskaźnik, ile kanał zarabia za 1000 wyświetleń, 1000 kliknięć. I w Polsce średni taki zauważyłem to jest od 50 groszy do 2 złotych. I generalnie to się zmienia w zależności od tego, jak intensywnie widzowie klikają w reklamy. Na moim kanale obecnie jest CPM w rzędu z 65 groszy, także to są śmieszne pieniądze. Przy 150 tysiącach wyświetleń miesięcznie można łatwo obliczyć, że no miesięcznie kanał by zarabiał około, dajmy na to, nie wiem, 60 zł. To nie wiem, czy to warto w ogóle się bawić w wyświetlanie reklam na kanale, bo potem musicie jeszcze pamiętać o tym, żeby tą kwotę dopisać do PIT-u, jak się rozliczacie na koniec roku <laughs> z podatków. Więc dopiero jak wyświetlenia miesięczne wchodzą w miliony, ja mam 150 tysięcy, więc szacuję, że jak są miliony wyświetleń, albo przynajmniej milion wyświetleń, to się robią na tyle już duże pieniądze, że nie będą to kieszonkowe, bo no, chociaż nie, 60 zł miesięcznie to nawet nie są kieszonkowe, bo to na rachunek za prąd mi nie wystarczy w tym momencie, więc <laughs> są to zupełne grosze. Ale co jest ciekawe, już się zaczynają odzywać pomalutku firmy, które różne rzeczy produkują, albo przedstawiciele, albo reklamodawcy tych firm i na przykład oferują często tak zwany barter. Tak właśnie miałem ostatnio, skontaktowała się ze mną firma, która jest przedstawicielem marki Remington i poprosili mnie, żebym opowiedział o ich golarce. W zamian będę mógł ją sobie zatrzymać. Nikt nie prosił, żebym mówił o tym produkcie pozytywnie, <laughs> nikt nie prosił, żebym mówił nic więcej poza tym, żebym sprawdził i powiedział, co myślę. Po prostu. Moja dotychczasowa golarka, to nie jest golarka, raczej tylko trymer. Nie? Słynę z brody, trzeba o nią czasem dbać. Do tej pory używałem trymera Philipsa od 10 lat, jeśli nie więcej, chyba z 15 lat ma ten trymer. Strasznie zawsze się plątałem z kablem, którego mam serdecznie dosyć, więc ten trymer jest bezprzewodowy, więc będzie, myślę, że warto go sprawdzić i zobaczymy. Jesteś? Pomożesz? Chyba nie. <laughs> Dobra, zróbmy sobie szybki unpacking tego cuda, ustrojstwa.
Tak, teraz się zainteresowałaś pomocą. Tak. <laughs> Ona zawsze tak ma. Dobra. Co tak z moich obliczeń wynika, że youtuberzy, którzy mają powyżej 100 tysięcy widzów, jeśli chodzi o polski rynek, i mogą zacząć się zastanawiać w ogóle nad przejściem na zawodowstwo. Przez to, że w Polsce YouTube dużo słabiej płaci i jeśli nie macie bardzo aktywnych widzów, na przykład, którzy pozwoliliby sfinansować kampanię na Patronie na przykład, na Patronite, to byłoby bardzo trudno samego YouTube'a się utrzymać. I zauważyłem, że bardzo wielu YouTuberów tak robi, że łączą jedno z drugim i trochę Patronite'a, trochę tego. To jest bardzo słuszna metoda, ponieważ nie można trzymać wszystkich jajek w jednym koszu, jak to jeden mądry człowiek kiedyś powiedział. Trzeba rozdzielać miejsca dochodów możliwie szeroko, tak żeby w razie załamania się jednego źródła dochodu mieć jeszcze jakieś dodatkowe, nie? Zwłaszcza w przypadku, gdy mówimy o czymś tak niestabilnym jak YouTube, gdzie zarobki mogą się zmienić z dnia na dzień dosłownie, bo wystarczy, że YouTube znowu wprowadzi kolejny adpokalips i znowu obetną zyski z reklam. Dobra, udało mi się rozpakować to. Bardzo ładnie to jest chronione w ogóle, zobaczcie, jest taka łódeczka, w której to sobie leżało i jest jeszcze taka przykrywka. Tak wygląda pudełko, zaraz zajrzymy do środka. Sam trymer wygląda w ten sposób. Bardzo ładnie zabezpieczony. Jest bezprzewodowy. Ma stację dokującą. O, się zdecydowałaś pomóc w końcu. <laughs> Tak, ja tak mam codziennie, wiecie? To nie jest tak, że ona tak wyjątkowo teraz się zachowuje. Człowiek sobie siedzi spokojnie przy komputerze, a ona tutaj niucha i węszy. Dobra, mamy ładowarkę. Co jest ciekawe, ładowarka jest na USB mikro, tak jak telefon komórkowy. Wow, przepraszam za dźwięki. Mamy elegancką kosmetyczkę jeszcze do przechowywania tego wszystkiego. Ok, jest kabel, chyba zasilający. I jest instrukcja obsługi, ale kto by czytał instrukcję obsługi od maszynki od trymera. <laughs> Dobra. I zobaczcie, jestem zaskoczony, bo nie spodziewałem się, że trymer będzie miał zwykłą wtyczkę USB mikro. Taka jak telefonu komórkowego 2.0. Mamy jeszcze, co ciekawe, turystyczny, króciutki kabelek, jakbyście potrzebowali podładować ustrojstwo z komputera. Fajnie. No i jest oczywiście ogranicznik, jeśli byśmy chcieli skorzystać z tego urządzenia, na przykład, żeby sobie trochę głowę przyciąć albo coś, to wtedy można założyć ten ogranicznik Chyba. Chociaż nie, widzę, że on nie jest regulowany. To jest ciekawe, bo mój stary trymer ma regulowaną tą końcówkę i można ją bardzo daleko wysunąć, żeby, wiecie, żeby włosy przycinane były trochę dłuższe. A tutaj widzę, że to ma tylko jedno ustawienie. Na bardzo krótko. Z drugiej strony, właśnie, to jest jeden z powodów, dla których zdecydowałem się też ten produkt wam zareklamować, opowiedzieć o nim. Tu jest napisane bardzo wyraźnie, że to jest beard trimmer, czyli że do brody. A ja słynę ze swojej brody poniekąd. <laughs> Więc może niekoniecznie jest to po prostu do głowy, tylko wyłącznie do tego działania, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej, to by miało najwięcej sensu. Jakbym przeczytał instrukcję, to pewnie bym lepiej to dowiedział się tego. <laughs> Dobra, spróbuję jeszcze tutaj zdjąć tą etykietkę. Aha, ochrona wyświetlacza, nie? Widzę, że jest kompletnie nienaładowany. Będę musiał go podładować i zaraz go wypróbujemy. Już miałem iść się tym pobawić w łazience, no to trochę głupio byłoby tutaj tym sypać. Kiedy zacząłem się bawić przełącznikami, okazuje się, że no, mądry ten, który czyta instrukcję, także czytajcie dzieci instrukcję. Okazuje się, że to jest przełącznik, który ma kłódeczkę. Ja myślałem, że to jest zabezpieczenie na przykład na czas transportu, a to jest po prostu główny włącznik. <laughs> I okazuje się, że jest regulacja długości, tylko że ona jest robiona elektronicznie. Słuchajcie tego silnika. <laughs> Aż kota przyszła niuchać. Chodź, tyłek ci wydepilujemy. <laughs> Strasznie, strasznie mi się podoba, że to tyle różnych dźwięków wydaje. Ja wiem, że mi się podoba to z niewłaściwych powodów, bo powinno mi się to podobać na przykład, że dobrze goli. Ale z drugiej strony fajne jest też to, że mamy bardzo precyzyjną regulację wysunięcia tych ostrz i możemy sobie ustawić na przykład na milimetrowej długości włos, albo możemy ustawić maksymalnie z tego, co tu widzę, chyba 12 mm, nawet więcej. 18 mm. Także no, na zupełnie łyso możemy się wygolić, ale też możemy się wygolić praktycznie na coś, żeby jeszcze coś było widać, nie? Ale i tak zapałka z tego będzie. <laughs> Dobra, chodźmy do łazienki i spróbujemy to przetestować. I jesteśmy w mojej łazience. Przepraszam za zmianę jakości dźwięku i obrazu, ale musimy nagrywać telefonem komórkowym, bo nie mam mobilnej kamery w komputerze. Przećwiczmy to urządzenie. Na początek może zdejmę niepotrzebne odzienie, żeby się nie usypić. Ok. Włączamy.
Ustawię sobie na początek na 5 mm, żeby nie być tak łysy na twarzy. <laughs> I zobaczmy, tu jest włącznik, w tym regulacja, a co jest ciekawe, to jest ikonka główki. Jak ją kliknę, to on przełącza się w tryb taki troszkę szybszego przewijania tych wartości tutaj. Po 3 mm od razu przerzuca. Ciekawie to zrobili. Bajecznie prosta maszyna użycia. Dobra. Dobra. Uwaga. Ha. No, trzeba przyznać, że jest bardzo bezpieczny ten trymer, bo trudno sobie z nim zrobić krzywdę, kiedy te ostrza są zupełnie schowane. I goli bardzo gładko. Dobra, spróbujmy na krótszy teraz. Dobra. Jeśli potrzebujecie porównanie, tu jest 2,5, a tu 5 mm. Od razu widać? Ja nie widzę różnicy. Ale jest zabawnie. Dobra, ustawię na minimum i zobaczymy, jaki będzie efekt. Minimum to są 4 mm. 4 mm już są całkiem dobrze widoczne. Właściwie nawet nie 4 mm, 0,4 mm. Tu jest 5 mm. Jest duża różnica widoczna. Także muszę przyznać, że trymer jest fajny. Nie jest jakiś strasznie głośny. Nie wiem, jak to będzie w efekcie końcowym słychać, jak co wyłapuje mikrofon, ale fajna zabawka. Zastanawiam się, czy by jej nie przećwiczyć na czymś bardziej ekstremalnym. W zestawie dali też pędzelek do czyszczenia. Jak tam włochata? Nos ci wyczyszczę. No. Gadżet bardzo fajny. Sprawdziłem w internecie, to jest konkretnie model, jeśli Was interesuje takie coś. To jest model... Nie jest napisane, ale pewnie jak wpiszecie Remington Touch Tech, to na pewno znajdziecie. A jest. Model to jest MB 4700 E51. Bardzo marketingowa nazwa modelu. <laughs> Ale podejrzewam, że nie ma ich dużo różnych wariantów, więc to nie powinno być problemem. Także dosyć fajna sprawa. Całkiem niezłe. Najwyższy czas było wymienić rzeczywiście stary trymer. No, moi drodzy, jeśli chodzi jeszcze o sponsoring kanałów i podobne rzeczy, często można się z tym spotkać. Na przykład dobrym przykładem będzie tutaj kilku polskich youtuberów, mniejszych i większych, jak Energik na przykład, który jakiś czas temu dla Ubisoftu nagrał trochę gameplayów z Assassin's Creed'a najnowszego.
I nie krył się z tym, zresztą nawet nie powinien, bo zdaje się, że trzeba zgodnie z regulaminem wspomnieć nawet o tym, że film jest sponsorowany, ale gra mu się podobała, więc połączył je i tak by pewnie w to grał, bo musiał zrobić recenzję, równie dobrze mógł to nagrać i opublikować, <laughs> więc a że dodatkowo jeszcze grosz wpadł, no to chyba lepiej dla niego. Tak samo Quaz, którego bardzo lubię, też jeden z lepszych polskich recenzentów gier komputerowych, regularnie robi filmy sponsorowane. Obaj oni muszą się utrzymywać już wyłącznie z YouTube'a. Do niedawna pracowali zawodowo, mimo że mieli prawie 100 tysięcy widzów na swoich kanałach, musieli cały czas pracować, bo no nie było innej możliwości. YouTube to było cały czas bardziej hobby kieszonkowe niż faktyczne źródło dochodu. Zresztą, jak w każdej pracy artystycznej, trzeba się liczyć z tym, że praca taka YouTube'owa jest potwornie niestabilna i bardzo łatwo jest stracić przychód. Raz w miesiącu będzie więcej, raz mniej, zależnie czy wyjdzie jakaś nowa gra lub coś ciekawego do opowiedzenia. Czasem te zyski mogą się wahać bardzo mocno i trudno jest układać sobie plany na przyszłość, kiedy coś takiego się dzieje. Także wierzcie mi, to nie są takie kokosy <laughs> i to nie są takie wakacje, jak się wielu ludziom wydaje, że z tym YouTube'em. Owszem, można czasem dostać jakiś gratis, ale no też z drugiej strony ile takich gratisów trzeba byłoby dostać, żeby można było nazwać to opłacalnym zajęciem, nie? Więc to jest przyjemne, na pewno bardzo sympatyczne, jeśli jesteśmy jako twórcy docenieni przez większe firmy, które chcą nam pomóc jakoś, przy okazji też skorzystać na tym, bo im robimy reklamę, ale jest to też bardzo, bardzo trudne zajęcie i jestem pełen podziwu dla każdego youtubera, który decyduje się, żeby rzucić swoją pracę i zająć się już wyłącznie YouTube'em, bo jest to bardzo poważna decyzja, która ma duże konsekwencje dla życia. <laughs> W każdym razie chciałbym podziękować firmie Remington za ten gadżet, bardzo fajna sprawa. Dziękuję jeszcze raz. <laughs> Wam też polecam zerknąć sobie w to, bo fajna sprawa, jeśli używacie takich rzeczy. Chyba mi się nawet równo udało obciąć, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, do zobaczenia w takim razie do kolejnego vloga. Mam nadzieję, że uda mi się jakiś fajny temat dla was znaleźć, chociaż mam parę pomysłów, ale to wymaga dopracowania jeszcze. Dzięki i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć! Noki, pożegnaj się. Poszła.